Jeśli wiesz, że się zakwalifikujesz do tego nowego programu, to po co masz teraz kupować mieszkanie, skoro wiesz, że za pół roku być może kupisz je na lepszych warunkach. Nadal nie ma tego, na co być może liczyli ci, którzy myśleli sobie, skończy się ten program dopłat rządowych, to ceny polecą w dół. Przestały rosnąć, tak, ale nie lecą w dół.
Nasi stali widzowie i słuchacze myślą sobie, mieszkania, przecież czytałem ostatnio, bo zakładam, że jesteście tymi, którzy się interesują, w co inwestować. I tak spora grupa nam mówi. To nie jest coś, do czego należy biec. Są takie informacje, czytałem na rynku od ludzi, którzy mówią, no już nie teraz, to już nie, wiemy, że to historycznie zawsze było tak, że ten Polak w te mieszkanie inwestuje, ale dzisiaj ten rynek wygląda inaczej. Mamy trochę danych z tego rynku, o których...
Czyli że przestają kupować?
Nie, w tym sensie, że mieszkania zawsze były pewniakiem, może tak, upraszczając, nie? A że są tacy, którzy mówią, że to już nie ten czas, albo nie jest tak pewnie.
A, czyli dostrzegli ryzyko.
I tam podają inne przykłady, o których też pewnie dzisiaj sobie poopowiadamy, w co dzisiaj ten Polak swoje pieniądze wkłada i lokuje. Z rynku mieszkaniowego w ostatnim czasie przyszło trochę nowych danych i chcielibyśmy dzisiaj o tym porozmawiać. To jak jest?
Tak, bo wyglądają...
Dobrze, bardzo dobrze, dobrze już było.
To zależy dla kogo, zależy z której strony rynku jesteś i czy zależy...
Zacznijmy od deweloperów.
Nie, myślę, że deweloperzy to akurat muszą najmniej się mają czym martwić, bo za chwilę będą mieć przecież następną ustawę, znaczy za chwilę właśnie w tym, to jest ciekawe, kiedy ona się pojawi, bo tego jeszcze nikt nie wie. W każdym razie ma być następca tej pisowskiej ustawy o dopłatach do kredytów, które napędzały popyt na mieszkania, na czym deweloperzy oczywiście korzystali. Nie ma w tym nic złego, żeby nie było, bo wiem, że deweloperzy są w niektórych miejscach w Polsce wręcz znienawidzeni za to, że są wstrętnymi deweloperami, więc uważam, że jakby na to nie patrzeć, jednak budują domy w Polsce, więc chyba się przydają.
Deweloperami. Biznes jak biznes.
A że mają na tym marżę, no to tak wygląda gospodarka rynkowa, że się zarabia na tym, co się robi. Czasami więcej, czasami mniej. Oni ostatnio więcej faktycznie i w związku z tym nie mają na co narzekać. Jak się patrzy na spółki deweloperskie, chociażby na warszawskiej giełdzie, to w ostatnich miesiącach one dały bardzo wyraźnie zarobić, co oznacza, że inwestorzy giełdowi, patrząc swoim profesjonalnym okiem na ich przyszłość przecież, a nie przeszłość, oceniają tą przyszłość dobrze, czyli że powinny dalej sobie dobrze radzić, no bo fundamentalnie nic się pewnie w Polsce jeszcze przez jakiś czas nie zmieni, czyli popyt na te mieszkania cały czas będzie i ludzie cały czas będą narzekać na to, że nie ma gdzie mieszkać i chcieliby mieć swoje mieszkanie, albo przynajmniej chcieliby, żeby można było to mieszkanie wynająć po jakiejś umiarkowanej cenie, a do tego też trzeba wybudować następne mieszkania na wynajem.
Rozpakujmy to trochę, tak? Bo jak mówimy o sytuacji spółek giełdowych, deweloperskich, no to one mają się dobrze.
Tak, no jest tego sporo. No to jest osobna historia, tak.
Tak jak mówisz, panowie patrzą, myślą, panie i panowie patrzą, a jakby wyceniają przyszłość, jak to zawsze na giełdzie. Natomiast jak popatrzymy sobie też na nieruchomości, tutaj widzimy, że sprzedaż mieszkań na rynku pierwotnym w tych 7 największych miastach w Polsce, które zawsze są brane pod uwagę, w kwietniu była najmniejsza od stycznia 2023, czyli prawie od roku.
Półtora roku, ponad roku.
No tak.
Bo już jest maj.
To są te najnowsze dane, do których się odwołujemy i pytanie, czy to jest coś trwałego, czy to jest chwilowe. Jak czujesz?
No to właśnie wygląda ciekawie, bo to rzeczywiście w ogóle rynek mieszkaniowy ma tą cechę, że tutaj dane nie pochodzą od państwa, z GUS-u, tylko jest cały szereg różnych prywatnych firm, które co miesiąc podsumowują różne fragmenty. I tak, i to jest Otodom, który prowadzi swoje własne analizy na podstawie swojego własnego biznesu i one są, wydaje mi się, dość miarodajne.
Ja sięgam do Otodom Analytics.
Oni biorą pod uwagę 7 największych rynków, czyli 7 największych miast w Polsce, czyli Warszawa, Kraków, Wrocław, Poznań, Łódź, Trójmiasto, nie Gdańsk, tylko Gdańsk, Sopot, Gdynia i coś, co się nazywa aglomeracją katowicką, czyli tam jest chyba 7 miast łącznie. To są te największe rynki, na tych rynkach jest najwięcej transakcji i rzeczywiście okazuje się, że na tych rynkach, jeśli chodzi o rynek pierwotny, nie mówimy tutaj o rynku wtórnym, jeśli chodzi o rynek pierwotny, to on tak jakby zamarł, zatrzymał się. Z drugiej strony to chyba nie powinno nas zaskakiwać, bo jesteśmy właśnie między tymi rządowymi programami. Ten stary się skończył, tego nowego nie ma, ale wszyscy wiedzą, że będzie, więc jakby czekają na ten, prawda? Więc po co teraz kupować mieszkanie, skoro jeśli wiesz, że się zakwalifikujesz do tego nowego programu, to po co masz teraz kupować mieszkanie, skoro wiesz, że za pół roku być może kupisz je na lepszych warunkach, może nie taniej, ale na lepszych warunkach, prawda?
No tak.
Stąd ten popyt pewnie jest mniejszy. Natomiast ciekawe jest to, bo to, że popyt spadł pomiędzy programami, to jakby nikogo nie zaskakuje. Natomiast ta sytuacja jest interesująca dlatego, że ten stary program pobudził oczywiście w sposób natychmiastowy, bardzo mocno pobudził popyt i ceny wtedy poszły w górę, ale potem się okazało, że on pobudził też podaż ze strony deweloperów. Tyle, że ta podaż, żeby się rozkręcić, potrzebowała więcej czasu, ale ona właśnie teraz jest rozkręcona. I kwiecień był kolejnym miesiącem, w którym na tych 7 rynkach deweloperzy wprowadzili do sprzedaży więcej mieszkań niż sprzedali. Bo ta sprzedaż siadła, natomiast te nowe oferty, nowe projekty deweloperskie pojawiają się częściej niż jeszcze rok temu i się okazuje, że podaż rośnie, a popyt maleje. Co każdy student ekonomii wie, że powinno prowadzić do spadku ceny, prawda? Jak podaż rośnie.
A cholera nie chce.
I to jest właśnie najciekawsze na tym rynku, że właściwie mamy na rynku pierwotnym od paru miesięcy już taką sytuację. Od października był tylko jeden miesiąc, według tych danych Otodom, w którym deweloperzy sprzedali więcej niż wprowadzili na rynek. W grudniu tylko tak było. Październik, listopad i potem styczeń, luty, marzec, kwiecień.
Kto by sobie prezentu takiego na święta nie zrobił?
To są miesiące, nie, to wtedy podaż akurat była mniejsza, to dlatego, bo Nie wprowadza się nowych projektów na rynek, jak za tydzień są święta chyba. Wtedy ludzie myślą o kupowaniu innych rzeczy, nie mieszkań. To chyba dlatego. W każdym razie kolejne miesiące upływają, w których na rynku pojawia się coraz więcej tych mieszkań. Ta oferta jest coraz większa. Nie mamy sytuacji, w której wszystko jest wykupywane na pniu. Jest w czym wybierać. Więc to jest jakby taka sytuacja, która powinna sprzyjać targowaniu się, prawda? Właśnie uzyskiwaniu jakichś upustów i cena w związku z tym powinna spadać, a w statystykach nie widać, żeby ona spadała. Znaczy widać, że się zatrzymała i przestały mieszkania drożeć w takim tempie jak kilka miesięcy temu. Drożeją bardzo powoli, w niektórych miastach właściwie te ceny się zatrzymały, natomiast nadal nie ma tego, na co być może liczyli ci, którzy myśleli sobie, skończy się ten program dopłat rządowych, to ceny polecą w dół. Nie lecą w dół. Przestały rosnąć, tak, ale nie lecą w dół. I jeszcze pojawił się do tego wszystkiego kolejny raport, bardzo ciekawy, z Biura Informacji Kredytowej i on dotyczy, jak sama nazwa wskazuje, kredytów mieszkaniowych.
I tu jest parę fajnych danych, do których sięgnę, natomiast to, co jest ważne, choć zakładam, że i ty na pewno, widzowie, słuchacze też nadążamy sobie za rozpakowywaniem tego rynku, że jest tutaj zawsze tych dwóch graczy, a właściwie powiedzmy nawet trzech, powiem za chwilę o tym trzecim. Czyli mamy tych, którzy chcą kupić i tych, którzy produkują te mieszkania, czyli je budują. To jeżeli wiesz, że ten program będzie, no to też po co miałbyś obniżać teraz ceny, skoro poczekasz. Nie?
Prawda?
Jakby myślę, że mają to dokładnie.
Tak. A nie jesteś pod ścianą, tak? Zarobiłeś dużo, możesz sobie poczekać, tak, tak.
Nomen omen, mają czas, ale z drugiej strony i ten trzeci to jest właśnie ktoś, kto daje temu potrzebującemu pieniądze na kredyt mieszkaniowy, bo to zwykle są niemałe kwoty. I teraz a propos kwot, to co urosło też, to jest ta średnia kwota kredytu, prawda? Bo to jest prawie we wniosku, tak?
Wnioskowanego, we wniosku, bo to nie...
To jest prawie pół miliona i to jest dosyć o 30% wzrostu versus miesiące wcześniejsze, więc tak naprawdę całkiem sporo.
433 tysiące. Rok do roku, tak, tak, tak.
No.
Rekord był w grudniu w ubiegłym roku, to było 435 tysięcy. No wtedy to był ten szczyt szału, jeśli chodzi o ten bezpieczny kredyt 2%, czyli ten poprzedni program. On się skończył, ucięło go w styczniu i w styczniu mieliśmy tąpnięcie, zarówno jeśli chodzi o sprzedaż mieszkań, jak i właśnie średnią wartość kredytu we wnioskach. Ale od stycznia ta średnia wartość znowu zaczyna się podnosić i generalnie jeśli chodzi o popyt na kredyt, to też było tak, że było jednorazowe, trwające jeden miesiąc tąpnięcie w styczniu i od stycznia się odbudowujemy. Ten popyt na kredyt w Polsce nie jest tak duży oczywiście w tej chwili, jak w momencie, kiedy funkcjonował ten program rządowy, ale jest wyraźnie większy niż przed tym programem, bo wtedy z kolei mieliśmy taką posuchę na rynku, bo nie było wsparcia ze strony państwa, a stopy procentowe już wtedy poszły w górę i wtedy też nikt nie brał tych kredytów.
Oj tak. No ale znów wracając do liczb i do tej informacji Biura Informacji Kredytowej, no to mamy ta średnia wnioskowana 433 tysiące, ale generalnie 32 tysiące ludzi wnosi o kredyt.
Tak.
Znaczy puka do banku i mówi, hej, to może ja.
Tak.
To jest Jaki to jest, tak jak sobie patrzysz, jaka to jest skala zapotrzebowania, jaka to jest skala też w ogóle tego rynku.
Tak, jak sobie
Później dokładasz do tego 14 miliardów złotych, czyli łączna wartość wszystkich wniosków.
No właśnie. No tak, bo to jest, bierzesz te 32 tysiące, jak przemnożysz przez średnią wartość, wychodzi, że w ciągu miesiąca chcieliśmy kupić mieszkania na kredyt za 14 miliardów złotych.
Czyli to jest biznes. Miliardów, no.
A to jest tylko na kredyt, bo jeszcze jest część rynku za gotówkę, prawda? To jest ta część kredytowa. Właśnie i to pojawia się pytanie, ja powiem szczerze, nie znam dobrej odpowiedzi na to. Czy jeśli widać w tych danych, że popyt na kredyt znów zaczyna rosnąć, to czy to oznacza, że to spowolnienie, które mamy w tych danych od Otodom, za chwilę się skończy? Bo to jest, wiesz, moment wniosku o kredyt zawsze jest parę miesięcy, składasz wniosek, mija parę tygodni, czasami mija miesiąc, dostajesz decyzję z banku w sprawie tego kredytu i dopiero potem jest transakcja mieszkaniowa, prawda? Więc te dane dotyczące popytu na kredyt są jakby wyprzedzające te dane Otodomu o tym, jak wyglądają faktyczne transakcje na rynku. Więc pewnie ten dołek w transakcjach, który mamy teraz, marzec, kwiecień, jest po części związany z tym, że było tąpnięcie we wnioskach kredytowych w styczniu. Minęły 2-3 miesiące, jest dołek w ruchu na rynku. Ale w tych danych wyprzedzających o popycie na kredyt już widać, że jest nowa fala wznosząca, tak? Już odrabiamy te straty, więc być może także jeśli chodzi o transakcje na rynku i o ceny także mieszkań, też za chwilę się ta przerwa we wzrostach skończy i za kilka miesięcy wrócimy do tego, co mieliśmy w ubiegłym roku. Chociaż pewnie tutaj duży wpływ jednak będzie na tą sytuację mieć to, jak finalnie będzie wyglądał ten projekt rządowy tej nowej ustawy, bo tak naprawdę dalej nie wiemy, jak on finalnie...
Jeszcze nie wiemy. W ogóle jak popatrzymy sobie,
On ma być dość mocno okrojony, tam mają być dodatkowe warunki wstępne, żeby się załapać na tą pomoc, więc on może być generalnie mniejszy. Skala może być mniejsza, więc też skala wpływu na rynek może być w związku z tym mniejsza niż tego poprzedniego programu.
wracając na warszawski parkiet, czyli na warszawską giełdę papierów wartościowych, wspominaliśmy o tym, że spółki, które budują domy, w kontekście tych nowych liczb mają się całkiem nieźle, natomiast w ogóle cały parkiet jako taki, myśląc w ogóle, szukając miejsc na inwestycje, tak dobrze, czy <laughs> tak zielono nie wyglądał dawno.
Tak, i tak mnie korci właśnie, żeby zacząć porównywać to jedno z drugim, ponieważ zawsze od lat jest tak, że w Polsce inwestowanie w nieruchomości jest zdecydowanie bardziej popularne niż inwestowanie w papiery.
<laughs> Że to takie pewne, tak.
Że to jest pewne i że daje więcej zarobić. I przez wiele lat tak faktycznie było. No, zwrot z inwestycji w mieszkania, na wynajem chociażby, na rynku pierwotnym czy wtórnym w Polsce był wyraźnie większy niż zwrot z inwestycji w jakieś tam akcje na warszawskiej giełdzie, no, na której był marazm przez wiele lat. Natomiast mamy od ponad roku hossę dość wyraźną na warszawskiej giełdzie i wydaje mi się, że gdybyśmy popatrzyli na te stopy zwrotu licząc od początku tego roku, to jednak pierwszy raz od dłuższego czasu chyba na akcjach na giełdzie można zarobić więcej niż na mieszkaniach.
na rynku nieruchomości, bo wzrost cen mieszkań się zatrzymał i jak w różnych miastach jest różnie i z tego, co sprawdzałem w tych statystykach, to w Łodzi chyba najszybciej drożeją, bo tam są jeszcze najtańsze. Łódź dopiero dochodzi do poziomu 10 tysięcy złotych za metr. I faktycznie licząc od początku roku ceny mieszkań w Łodzi poszły w górę o ponad 10%, czyli nadal wyraźnie, a w Warszawie jakieś 4-5%.
Szczęściarze.
Natomiast z tego, co widziałem w tych statystykach z Otodom, to na przykład w Poznaniu czy w Trójmieście ceny w tej chwili są poniżej poziomu, które były, czyli tam potaniało wręcz, jeśli chodzi o ceny ofertowe, nie transakcyjne, tylko ofertowe deweloperów.
Jest.
Więc tam się zrobiło taniej. Kraków czy Wrocław praktycznie stoją w miejscu od paru miesięcy, więc uśredniając ten wzrost, myślę, że w Polsce cen mieszkań w tym roku to jest jakieś, nie wiem, może 3-4% na rynku pierwotnym, a rynek wtórny zachowuje się pewnie w sposób dość podobny. Tymczasem warszawska giełda, indeks WIG bije rekordy wszechczasów i no nie mam danych z dzisiaj.
Ja mam przed sobą z dzisiaj. Dzisiaj jest tak sobie. CCC akurat kiedy nagrywamy, a to jest 10 maja, CCC wyskoczyło na prawie 20% po swoich wynikach, lepszych niż oczekiwano. Natomiast dzisiaj WIG20 jest na poziomie tam minus pół procent, więc to jakoś w skali roku mega wzrost.
No tak, ale w skali porównując do początku roku, myślę, że ten wzrost jest w okolicach 10%. No i mamy wzrosty na rynku dość, dość takie znaczące, wyraźne i według wielu ekspertów nic nie wskazuje na to, że się miały jakoś w miarę szybko kończyć, no bo generalnie zaczyna nam się ponoć nowa fala ożywienia gospodarczego generalnie w całej gospodarce. W związku z tym też te firmy, które są na giełdzie, powinny zwiększać swoje zyski, powinny być coraz więcej warte, a na rynku nieruchomości akurat jesteśmy w troszeczkę innej fazie. Zastanawia mnie też w związku z tym jeszcze jedna rzecz.
Tak jest. Czuję tą energię i emocje. Proszę bardzo. Jaką?
Jeszcze jedna rzecz. Czy ci wszyscy, którzy lokowali swoje oszczędności i inwestowali za gotówkę na rynku nieruchomości, ci, którzy zajmowali się flipowaniem tak zwanym mieszkań, czyli mam wrażenie, że są ludzie, którzy są generalnie dość dobrze zorientowani w tym, co się dzieje na rynkach finansowych, w tym, co się dzieje generalnie w gospodarce. Czy oni, widząc tą sytuację, czy ich nie kusi, żeby przenieść część swojego kapitału z rynku nieruchomości, na którym tymczasowo się praktycznie nic nie dzieje i się zrobiło nudno, na giełdę właśnie.
Na giełdę.
Bo jeśli tak, to być może mamy częściowe wytłumaczenie, skąd te wzrosty na giełdzie właśnie. Może tam przepływa część kapitału z rynku nieruchomości i wiesz, jeśli przepływa stąd tu, no to tam przestało się dziać ciekawie i ceny stanęły w miejscu, a tutaj z kolei rosną tak, jak już dawno nie rosły i mamy rekordy wszechczasów, jeśli chodzi o WIG. Być może to jest część wytłumaczenia, chociaż oczywiście na koniunkturę na giełdzie kluczowy wpływ ma to, co się dzieje na świecie, w Stanach Zjednoczonych, nastroje na rynkach światowych, które są dobre i one nam pomagają. Oczywiście to jest przede wszystkim tutaj ważne, ale może ten mały czynnik lokalny który pozwala nam powiązać w naszych głowach giełdę z rynkiem nieruchomości, też podoba ci się, nie?
Podoba mi się. W ogóle...
Mi też się podoba właśnie. Oczywiście to, jak duży jest ten popyt na mieszkania, znaczy to, co się dzieje z cenami mieszkań, zależy od tego, jak duży jest popyt. Dużą częścią tego popytu są kredyty mieszkaniowe, a to, jak dużo jest tych kredytów, zależy od tego, czy one są drogie, czy tanie. Ostatnio są drogie, bo mamy wysokie stopy procentowe i mówiliśmy o tym programie rządowym, dzięki któremu będzie łatwiej. Ale też w tym kontekście trzeba pamiętać, że być może pod koniec roku, a jeśli nie pod koniec tego roku, to na początku przyszłego roku powinny znowu zacząć iść w dół stopy procentowe w Polsce. I to też powinno dodatkowo znów zacząć napędzać rynek mieszkaniowy w Polsce za jakiś czas. No, strefa euro ma za chwilę obniżać swoje stopy procentowe, co też da jej dodatkowego kopa do rozwoju, a w Polsce wprawdzie Rada Polityki Pieniężnej się zastrzega, że żadnych obniżek, ale rynek finansowy już zaczął grać pod ewentualne obniżki może już w grudniu, a jak nie w grudniu, to na początku przyszłego roku.
Mignął mi kraj, który zdecydował się...
Obniżyć?
Tak, i to chyba Szwecja.
Szwecja i Szwajcaria.
Była pierwsza jako sygnał dla Europy, nie?
Szwajcaria była pierwsza. Szwecja nic dziwnego, że obniżyła, bo Szwecja jako jedyne państwo w Europie jest w recesji cały czas i się nie wygrzebała z niej jeszcze, bo za mocno chyba podniosła te stopy, więc teraz je już obniża.
Jasne.
A strefa euro w czerwcu ma obniżać.
To, co lubię w tych naszych spotkaniach, to to, że widać za każdym razem, jak bardzo połączone są te wszystkie możliwe naczynia. Bo tak jak mówisz, giełda, wpływ na to mają Stany, ma też Europa. I jak sobie zerknę do naszego Ekonomicznie in Brief, chociażby jak mówimy, że na rynku niemieckim, który jest z nami bardzo gospodarczo mocno powiązany, widać ożywienie, którego jeszcze na naszym nie widać, no to to w tym sensie może dawać nadzieję na znów za parę miesięcy dopiero. Nie? Więc to tak na to też patrzę.
No chociaż to jest bardzo malutkie ożywienie na razie, ale rzeczywiście wyszli z recesji.
No.
W ogóle cała strefa euro wyszła z recesji i wygląda lepiej niż już dawno tak. W ogóle z tego, co pamiętam, chociaż o tym nie umawialiśmy się, że będziemy o tym rozmawiać, ale z tego, co pamiętam, to generalnie wzrost PKB w całej strefie euro, nie tylko w Niemczech, w ostatnim kwartale był najszybszy od 2012 roku chyba, od 12 lat.
Nie. Mhm. Mhm.
Taki kwartał do kwartału. Więc tam też pierwszy raz od dawna żadna z poważnych gospodarek w strefie euro, tych największych, nie ma jakiegoś poważnego problemu.
Tego mocno Europie życzę. Natomiast
Żadna nie jest w recesji i wszystkie sobie bardzo ładnie poradziły w ostatnim kwartale. Pytanie tylko, czy to jest trwałe i to pytanie najbardziej dotyczy właśnie Niemców, bo oni byli najbardziej z tyłu w ciągu ostatnich lat.
A propos Niemców, nie wiem skąd to się wzięło, ale trafiłem na dokument przyjęty przez CDU, czyli nie tych, co rządzą teraz w Niemczech.
Zbliżają się wybory, więc oni się tam przygotowują i to był taki dokument, który pokazuje, że w ogóle era Merkel koniec. Jakby kończymy z tym, co ona robiła, no Merkel, no never.
No tak. No mercy.
To, na co oni zwracają uwagę, to na przykład w kontekście w ogóle całej Europy, gospodarki i tak dalej, że ich relacje z Francuzami są tak fatalne, jak dawno nie były, że trzeba je odbudować. Kolejna to jest Polska, czyli oni mają działać na tych dwóch frontach. Francja, Polska.
Trójkąt weimarski tak zwany.
Tak, mają się odbudowywać, mają się wzmacniać, chcą na to postawić, chcą zadbać o gospodarkę, bardzo chcą zadbać o armię, wiedzą, że tutaj bez tego to się w ogóle nie da. Też wpływać przez to wzmocnienie z Francuzami i z Polską też na Stany Zjednoczone, zbudować, odbudowywać tą swoją pozycję, bo nie mają Niemcy, jeśli chodzi o to swoje właśnie takie gospodarcze zaangażowanie w ostatnich miesiącach dobrej prasy, więc zakładając, że może pojawić się fala politycznych zmian także, to będzie napędzało. Nie wiem, na ile, to jest może na kolejny odcinek, na ile sytuacja, bo zobacz, mówiliśmy w jednym z odcinków o tym, ile trzeba wydać na bezpieczeństwo, czyli na armię.
Tak.
I że to są gigantyczne pieniądze. Na ile właśnie to ożywienie na rynku wojennym i przygotowywania nowych strategii wojennych i przygotowywania nowych grup żołnierzy do tego, żeby byli gotowi na walkę, ale jednocześnie też odbudowywania pozycji armii. Niemcy, jak mówią o odbudowaniu pozycji swojej armii, no to oznacza że duże pieniądze. Na ile to, co, mimo że nie ma wojny, znaczy nie ma wojny w Niemczech, nie ma wojny w Polsce, ale jest wojna na wschodzie, to zawsze sytuacja wojenna wpływała na gospodarkę ożywczo, mówiąc brutalnie, prawda? I zastanawiam się, na ile to...
Pod warunkiem, że nie było żadnych zniszczeń wojennych.
Jasne. Natomiast na ile właśnie to, że zaczynamy inwestować w przemysł zbrojeniowy, mówiąc wprost, że to, my zwykle mówimy o rynku pracy, bo mieszkania, bo usługi, a tu mamy armię.
Mhm.
Na ile to tutaj zaczyna sprawiać, że wskaźniki gospodarcze się poprawiają.
W Niemczech i generalnie w strefie euro?
Popatrzymy?
No, może, ale...
To jest jakaś obietnica wstępu do tej audycji. O tym myślę sobie tutaj.
A chcesz całą audycję o tym zrobić?
No, zobaczmy.
Ja nie wiem, czy tam będzie tak dużo. Czy ona się będzie w dużej mierze powtarzać z tą, którą już zrobiliśmy.
Nie ma, nie ma, nie ma.
<laughs>
Chciałem przy was wybrać odcinek, nie ma. Po prostu nie wiemy, o czym będziemy mówić za tydzień.
Znaczy możemy zrobić update'ik z tymi danymi, chociaż nie wiem, czy one są dostępne, powiem szczerze, już w tej chwili.
Spróbujemy.
Ja bym, powiem szczerze, wolał inny model rozwoju tych gospodarek, inne źródło ożywienia.
No.
No.
A że wolałbyś, myślę, że każdy.
Wolałbym, nie, wolałbym, tak?
Natomiast przymierzając sytuację do tego, co się dzieje, to choćbyśmy woleli, jest aktualnie tak, jak jest. Więc Niemcy zaczynają się zbroić, wydawać na to sporo pieniędzy, ale cała Europa ma podobnie.
Tak.
Panie Rafale, bardzo dziękujemy za dziś i uważajcie na siebie.
Dziękujemy.